Właśnie wróciłem z kina z filmu Akademia Pana Kleksa i muszę przyznać, że film jest czadowy. Jeszcze raz będę <laughs> chciał do kina pójść na ten tytuł. Siema drodzy widzowie. Wróciłem z kina przed chwilą z Akademii Pana Kleksa. Film pełen wrażeń, pełen emocji, bardzo pozytywny. Widać, że w tym filmie dużo pracy, energii, pieniążków włożono. Efekty specjalne wreszcie w polskim kinie nie rażą w oczy. Także efekty, kostiumy, scenografia, muzyka, wszystko jest na najwyższym poziomie, można rzec na najwyższym polskim wreszcie poziomie. Jest to film, który no, możemy się poszczycić, że wreszcie wszystko, można powiedzieć, jest zapięte na ostatni guzik. No można prawie wszystko, bo yy, jeśli chodzi na przykład o niektóre gagi, kawały, to troszkę tutaj można spekulować, że troszkę im tutaj nie wyszło, ale yy, dla mnie jest to na bazie tego dwugodzinnego filmu jest to yy, czasami tak mało widoczne, że w tym filmie jest tyle różnych elementów, na którym się skupiamy, to robi wrażenie, emocje. Film jest no jest po prostu niesamowity. Jeśli chodzi o początek, na początku możecie być troszkę pogubieni, bo przeskakujemy w bardzo naprawdę szybkich scenach, ujęciach między różnymi nawet krajami i poznajemy jakichś ludzi, nie wiemy, kim oni są, o co chodzi w ogóle przez początek filmu w ogóle nie wiemy, o co chodzi i jest to na początku trochę takim, może być negatywnym szokiem. Jednak potem powoli się wszystko jakby wyjaśnia. Mamy bohaterów, mamy akademię, poznajemy pana Kleksa. W tej roli naprawdę świetny Tomasz Kot. Może na początku dialogi pana Kleksa nie są tak fenomenalne, fajne, ale już potem ten pan Kleks się wyrabia. Natomiast mimika twarzy i w ogóle aktorstwo i jak ten pan Kleks tutaj się porusza, nawet w porównaniu do wcześniejszych filmów z lat osiemdziesiątych, to robi, na przykład na mnie to robi osobiście wielkie wrażenie. Ten pan Kleks bardzo zwinny, bardzo przeuroczy, śpiewa piosenki, uczy dzieci różnych fajnych rzeczy i nie jest to jak w Harrym Potterze, że fiku miku na patyku już mamy jakieś tam e, jakieś czary i zaklęcia i nie, tu nie o to tutaj chodzi, tu właśnie o to chodzi, co w panu Kleś, Kleksie wcześniej, czyli wyobraźnia, różne takie rzeczy, abstrakcyjne. Nie będę wam opowiadał, spoilerował, to musicie osobiście sami w kinie zobaczyć. Nie chodzi tutaj, żeby się nawalać, kto ma najlepszy czar. Tutaj tego nie ma, dlatego ja nie wiem, może dlatego nie lubię Harry'ego Pottera, bo tam jest dużo efektów i tylko po to jest jakby, nie wiem, film zrobiony, czy ta książka napisana, że nauka różnych czarów tego. Tutaj nie mamy nauki jakichś czarów czy coś, te czary nie mają nazwy, tutaj chodzi o wyobraźnię, o umysł. Film porusza bardzo naprawdę duże kwestie moralne, jak przyjaźń, rodzina, miłość, nawet, nie wiem, miłość do ojca, szacunek do innych, nawet jest taka, niby film dla dzieci jest poruszone kwestia ratowania wroga, który chce dla nas źle, co jest tutaj naprawdę wielkim szokiem. Fajne są sceny, gdy, gdy przechodzą oni przez różne drzwi, nie będę mówił, o co chodzi, zobacz, to musicie w filmie zobaczyć. Ogólnie film jest tak naszpikowany tymi krajobrazami, efektami, scenografią, kostiumami. Jest tego tak naprawdę dużo, że to jest film, który trzeba po prostu w kinie zobaczyć. Jak już mówiłem, na początku możemy być trochę zagubieni, potem się część rzeczy wyjaśnia. W połowie filmu już wiemy praktycznie większość rzeczy, o co chodzi, a na końcu filmu <clears throat> jeszcze się tam małe jakby części tego filmu wyjaśniają. I co jest najlepsze w tym filmie, że ze sceny na scenę ciągle nie wiemy, co będzie. Ciągle nie wiemy i to jest fajne, to nas trzyma na takiej jakby marchewce, że musimy iść za tą marchewką i musimy podążyć, żeby wiedzieć, co będzie dalej. I to jest naprawdę fajne ujęcia, to jak ta kamera przechodzi. Yy, w ogóle ta kamera lata, fruwa, jakiś obrot robi. Yy, no szok, szok. Nawet jak rozmawiają, to kamera się obraca, no widać, że coś się dzieje, coś naprawdę ważnego. Dzieci w tym filmie są no miłe, uśmiechnięte, zachwycone tym panem Kleksem. Ten pan Kleks ciągle nie wiadomo, co zrobi i <laughs> ciągle nas zaskakuje. Ludzie w kinie po prostu byli w szoku w tym filmie. Na początku czuć małe właśnie znudzenie, jak ludzie zaczynają ten film oglądać i się boją, o kurna, ten film chyba będzie cały czas taki jak na początku, a ten początek jest takim wprowadzeniem do tego, co będzie dalej. I gdy już się rzeczywiście przenosimy do tej akademii, to powiem wam szczerze, chcemy tam zostać. Chcemy tam zostać, nie chcemy wracać w ogóle tu do świata rzeczywistego i mamy wrażenie, że mimo że nie wiem, ile myśmy tam byli, półtorej godziny, nie wiem, godzina pięćdziesiąt w tym filmie, w tej Akademii Pana Kleksa, ale mamy wrażenie, przynajmniej ja miałem, że byłem tam kilka ładnych godzin i kurka, te ujęcia, te wszystkie jakieś tam <clears throat> nie wiem, zwierzęta, bohaterowie, które się przewijają. Nawet są przez parę sekund w tym filmie. Przepiękna muzyka, która to otacza, oświetlenie, wreszcie oświetlenie, dźwięk, efekty dźwiękowe. Nie jest tutaj coś za bardzo, co razi. No wiadomo, jak to w polskim filmie czasami są małe zgrzyty, że coś może nie słyszymy, kto co mówi, czy coś, ale jest muzyka za głośno, czy coś, ale to są takie minimalne rzeczy, na które osobiście ja przymknąłem oko, bo się naprawdę napawałem tym, co tutaj film pokazuje i na początku, tak nie wiem, do połowy filmu można powiedzieć, myślimy, że ten film jest taki fajny, lekki, przyjemny i on o niczym poważnym nie opowiada. A tu właśnie potem zaczynają się robić kwestie moralne, decyzyjne, że coś pociąga coś i to wpływa na nasze życie. Na początku wiadomo, no chodzi tylko o jakby wyobraźnię. Jesteśmy w świecie bajek, o i to jest fajne, nic tam nie grozi. Potem zaczynają się już takie cięższe rzeczy, emocje, kwestia właśnie, czy w coś wierzymy, czy nie, czy jesteśmy, czy nie wiem, komuś ufamy, czy kogoś lubimy, czy za kimś podążymy. Ten film naprawdę bardzo mocne kwestie moralne porusza, a na końcu jest taki kurka strzał w głowę, <laughs> pozytywne jak dla mnie i tutaj wielu widzów, którzy ze mną byli <clears throat> w kinie, że no według mnie rządzący tego świata mogliby naprawdę mocne wnioski w tym filmie zobaczyć, bo końcówka jest po prostu piorunująca i tu nie chodzi w ogóle o efekty specjalne, w ogóle nic nie chodzi o coś materialnego, tylko to, jak to zakończenie zostało zrobione pod względem moralnym i to, jak naprawdę porusza. Może poruszyć serca dużo osób w tym filmie <clears throat> i się śmiało, było zachwyconych, było w szoku w pozytywnym sensie. Nie ma w tym filmie scen drastycznych na szczęście i w paru momentach można się w tym filmie wzruszyć i nawet popłakać. Także dziewczyny, kobiety w tym <clears throat> podczas oglądania tego filmu płakały, ja się im nie dziwię. Był naprawdę czasem tak poruszający film i taki wciągający. Na początku mówię, jest taki miszmasz, że nie wiadomo o co chodzi, ale jak już was wciągnie, już tam taka jedna osoba powie o co chodzi, my wiemy o co chodzi, my, a my a, aha, to o to chodzi, no to dobra, to już wiemy po co było te pięć minut na początku filmu pokazane i wtedy już, a dobra, już, już mamy jakby w głowie pokładane o co chodzi, kto kim jest, o co chodzi i <clears throat> już się napawamy tym, że jesteśmy w Akademii Pana Kleksa i Cieszymy się, że widzimy różne takie, nie wiem, efekty i mamy i komputerowe, mechaniczne, jakieś animatroniczne, charakteryzacja, która się porusza. W ogóle niektóre rzeczy to nie wiem, jak były zrobione, ale mówię, wreszcie pierwszy film, który nie razi, yy, jeśli chodzi o w ogóle efekty komputerowe, nie tak jak na przykład stary Wiedźmin, <laughs> gdzie walczyli, widać było z jakimś komputerowym smokiem, którego naprawdę nie było. <clears throat> Wszyscy w kinie po prostu byli w ciężkim szoku. Na koniec napisów yy, ja szybko wyleciałem, żeby do domu przyjść tutaj dla was specjalnie recenzję nagrać, bo rano trzeba wstać do roboty. Ludzie w kinie jeszcze zostali na napisach końcowych. Yy, jeśli chodzi o porównanie do wcześniejszych wersji, yy, pojawia się Piotr Fronczewski, ale nie w postaci pana Kleksa, ale jest. I na początku filmu jakby nie czuć, że jest to film o panu Kleksie, ale nawet jak się pojawia pan Piotr Fronczewski i słychać jego głos, mimo że on tu panem Kleksem nie jest, to czujemy jakoś, nie wiem, wewnętrznie, duchowo, że jest to film o panu Kleksie, mimo że słyszymy tylko głos Piotra Fronczewskiego. No i po chwili, no, mogę powiedzieć, go widzimy, także się nie bójcie, on jest w filmie. <laughs> Tomasz Kot, rewelacyjna rola, wszyscy się spisali na medal, scenografia, charakteryzacja, mówię, do małych jakichś tam pierdół można się przyczepić, ale pod względem tego, ile tam rzeczy tego wszystkiego zostało włożonych, jak ja widzę, jest jakieś ujęcie, które, które trwa, nie wiem, cztery sekundy, ale są fajne efekty, oświetlenie, kolory, barwa, to nie razi w oczy. My tak y, czujemy, że jesteśmy w tej krainie. Nie wiem, ta kraina tak została przedstawiona, jakby istniała naprawdę, jakby ona rzeczywiście była, a my oglądając ten film w, w niej jesteśmy. Jeśli macie, nie wiem, dzieci, kobietę, żonę, <laughs> że, no żona też kobieta, kobieta, ale nie jest waszą jeszcze żoną, <laughs> żonę, naprawdę polecam wam ten film obejrzeć. Dziewczyny, kobiety, chusteczki w dłoń, wielkie emocje, przeżycia. Film, jak mówiłem, porusza kwestie moralne, co jest dla mnie największym, najpotężniejszym zaskoczeniem tego filmu. Jeśli chodzi o ocenę, miałem dać temu filmowi siedem na dziesięć. Jeśli chodzi o początek filmu, gdy już zaczęło dużo rzeczy się wyjaśniać, myślę, kurka, ten film zaczyna jakoś się układać logicznie w całość. Już miałem dać osiem na dziewięć, osiem na dziesięć, <laughs> potem dziewięć na dziesięć i jak już była ta kulminacja, ostatnia scena w filmie, ale jak ten film na końcu poruszył całą salę kinową, że ludzie w takim byli ciężkim szoku, nie pod tym względem, co się w filmie działo, ale o czym tu mówili. Film naprawdę mówi o wielkich, dużych kwestiach, rzeczach i tak jak mówię, wielcy tego świata mogliby wyciągnąć naprawdę wnioski do, z tego filmu, takie moralne i Może są to wnioski oczywiste, bo są one poruszane w wielu filmach, ale że w filmie dla dzieci takie coś zostało poruszone, to jestem wielki szacun, sztos i dla mnie jest to nie jest tylko film dla dzieci, tylko naprawdę film dla dorosłych. Koło mnie siedziały osoby dorosłe, mężczyźni byli w szoku, kobiety płakały, z tyłu słyszałem za mną kobiety, dziewczyny też płakały i oczywiście yy, to dobrze, że płakały, bo tam były sceny poruszające, także jakby nie było wrażenia, to, to byłaby kicha. <laughs> Polecam, polecam ten film obejrzeć i mówię, pod względem tego, ile tam jest rzeczy pokazanych, jak jest pokazanych i jak ta kamera przechodzi, różne ujęcia pokazuje, to trzeba ten film w kinie koniecznie zobaczyć, a ja chciałbym ten film obejrzeć w kinie jeszcze raz i może się wybiorę. Jest tak zimno, śnieg, minus siedemnaście stopni, kurka, ledwo zamarzłem, jak tu przyszedłem i mimo tego jestem pełny dobrej energii, że ten film obejrzałem. Szedłem do kina taki, że a, idę obejrzę i niech to mam za sobą. Ale mówię tak, po dziesięciu minutach w filmie ten początek musicie tak przełknąć, trochę gorzko i potem jak już poznacie bohaterów, wiemy gdzie co jest, to jest już dobrze. I mówię, do połowy film jest taki lekki, przyjemny, potem zaczynają się dziać poważne rzeczy i bardzo moralne wręcz, no, przeżycia, decyzje i, i co jest fajne, są ujęcia slow motion w powolnym tempie, ktoś ucieka, ktoś goni, nie jest nic tam, uważam, na siłę zrobione, według mnie dużo scen może było, nie wiem, ileś razy kręcone i w montażowni, czy już wcześniej reżyser myślał, może zrobimy to tak, może to tak, nie wiem. Kamera jest gdzieś na górze, opada na dół, robi jakiś obrót, przelatuje tam między tymi bohaterami. Jest to naprawdę bardzo fajnie zrobione, widać, że tutaj potencjał był bardzo fajny, mimo że niektóre rzeczy trwają się naprawdę kilka sekund w filmie, ale muszę wam powiedzieć, że musicie się skupić od początku w tym filmie, bo każda scena no, się zaczyna. W sumie czasami nie wiemy, kiedy scena się kończy, kiedy kolejna się zaczyna, bo tam tyle jest tego, ale nie gubimy się. Nie gubimy się w tym i jeśli coś muszę dodać od siebie, to mm, małe dzieci, które nie umią czytać napisów, bo film jest po polsku, mówią po polsku, ale tam jest, no nie powiem co, pewna taka jakaś rasa, która mówi w swoim języku i wtedy te napisy są przetłumaczone po polsku, więc część filmu czytamy z napisami polskimi, gdy w pewnych scenach jest jakaś tam rasa, tak? A tak cały film jest po polsku, także małe dzieci, które nie czytają napisów, także drodzy rodzice czy tam dorośli, jest na początku nawet mowa w filmie, żeby <clears throat> po prostu dzieciom powiedzieć, o co chodzi w danej scenie, gdy tam oni nie rozumieją, o czym tam Tarasa mówi. Muzyka kapitalna. Muzyka, są piosenki, yy, utwory z poprzednich części. Trochę tutaj pocięte, trochę zmiksowane. Mi się osobiście to podobało. Wszystko tutaj z panem Kleksem mi się podobało i czułem, że rzeczywiście wróciłem do tej akademii jeszcze z części pierwszej z lat osiemdziesiątych. Tylko tutaj pan Kleks, Kleks nie jest taki, że tylko stoi i coś mówi, bo tam stał i mówił fajne teksty, a to znowu może nie ma fajnych tekstów, ale znowu fajnie się porusza, jakieś gagi robi i nigdy nie wiadomo kiedy i jak się pojawi i to jest fajne. Także moja ocena osobiście. Dałbym dziewięć na dziesięć, ale yy, mówię, było tam parę gagów, co może im nie wyszły, co może nie były śmieszne. Yy, parę rzeczy mogło być lepszych, ale dla mnie to osobiście nie psuje całości filmu, dlatego daję maksymalną ocenę dziesięć na dziesięć i zaraz idę na Filmweb i oceniam wszystkich aktorów, bohaterów i ten film dziesięć na dziesięć. Wiem, że dużo osób się ze mną nie zgodzi, bo będzie mieć w myślach części pierwszej i tu wiadomo, będzie porównanie do tamtych części, ale ja mówię, no technika poszła do przodu, kino poszło do przodu, mamy tutaj wszystko nowoczesne, nowoczesne ujęcia, nowoczesny montaż, właśnie scenografia, kostiumy, wszystko, zwłaszcza efekty specjalne, tak jak teraz Hollywood robi, tak zrobili wreszcie Polacy, ale Polacy nie zrobili jak w Harrym Potterze, o idziemy czarami się na końcu napieprzami, nie, na końcu jest wielki moralny zastrzyk. Zobaczycie czego, <laughs> nie powiem. Aktorstwo, charakteryzacja, no do dzisiaj widzę te postaci i powiem wam, no tutaj niektóre filmy amerykańskie mogłyby nawet nam, zwłaszcza tego księcia, takiego nie powiem czego, pozazdrościć, jak on został zagrany, stworzony, mówiony i charakteryzowany, jak on się porusza i w ogóle co on tam robi. Yy... No w wielu scenach nie wiemy, czy to są efekty komputerowe, animatroniczne, jakieś, jakieś nie wiem, technologiczne, czy jakieś, jakieś inne, które nie wiem jakie jeszcze są. <laughs> yy, także efekty nie psują, yy, to jest wszystko fajnie, ładnie wkomponowane. Dużo fajnego humoru, dużo piosenek i potem się już robi poważnie. Polecam, polecam, a ja sobie życzę, żeby ten film jeszcze pójść z kimś i ten film <laughs> obejrzeć jeszcze raz. Trzymajcie się, pozdrawiam, miłego seansu, cześć, cześć.